Gdy mówimy o miłości, wielu ludzi po 40 odczuwa nagłe zmęczenie. Wydaje się, że temat jest im doskonale znany, przeżyty, a nawet dawno zamknięty. A jednak, gdy wieczorem zapada cisza i nic już nie rozprasza, ani praca, ani obowiązki, ani codzienne bieganie, nagle okazuje się, że pytanie o miłość wciąż jest otwarte. I nie tylko otwarte, jest bolesne. Dlaczego to wszystko jest takie trudne? Dlaczego relacje, nawet te najdroższe, potrafią przerodzić się w pole walki? Dlaczego samotność, nawet obok partnera, potrafi boleć bardziej niż kiedyś? I dlaczego miłość nie staje się prostsza z wiekiem, skoro mamy już tyle doświadczeń i tyle raz popełnianych błędów? W tym miejscu pojawia się myśl Ericha Fromma. Fromm mówił jasno, miłość nie jest uczuciem. Miłość jest sztuką. A żeby opanować jakąkolwiek sztukę, trzeba ją ćwiczyć, rozumieć i rozwijać. I kiedy zaczynamy patrzeć na nasze relacje przez pryzmat Fromma, nagle widzimy, większość naszych rozczarowań nie wynika z tego, że wybraliśmy nieodpowiednią osobę. Rozczarowania wynikają z tego, że nie wiedzieliśmy, czym jest dojrzała miłość. Wchodziliśmy w związki pełni emocji, nadziei, lęków i oczekiwań, ale nie umiejętności kochania. A to ogromna różnica. Dzisiaj przyjrzymy się temu, dlaczego relacje po 40 tak często bolą. Dlaczego urazy z przeszłości i stare schematy wciąż w nas działają. I w jaki sposób Fromm pomaga nam zbudować relacje nienerwiczne, spokojne, dojrzałe. I przede wszystkim, jak zastosować jego ideę w praktyce, na co dzień. Bo miłość dojrzała to nie teoria. To praktyka. Jeśli masz ponad 40 lat, być może zauważyłeś coś ważnego: im jesteśmy starsi, tym trudniej się otworzyć. Kiedyś było to bardziej naturalne, zakochiwaliśmy się, ryzykowaliśmy, szliśmy do przodu bez większych obaw. Ale z wiekiem w człowieku rodzi się ostrożność. Wiemy już, że ludzie potrafią zawodzić, odchodzić, łamać obietnice. Wiemy, jak boli, kiedy włożyło się całą duszę, a w zamian otrzymało pustkę. I wtedy zaczynamy budować mur. A mur chroni nie tylko przed bólem, chroni także przed bliskością. I po latach dochodzimy do momentu, w którym ktoś obok nas jest, ale jednocześnie nikogo tam nie ma. Wszystko wygląda poprawnie, jest stabilnie, bezpiecznie. Ale nie ma tego, co najważniejsze, wzajemnej więzi. Ludzie po 40 mają jeszcze jedną cechę, ogromną inercję emocjonalną. Kiedy przeżyliśmy już spory kawał życia, nasz mózg dąży do powtarzania tego, co zna. Nawet jeśli to nie daje szczęścia. Jeśli całe życie byliśmy ratującymi, znowu będziemy ratować. Jeśli przywykliśmy do milczenia, znowu będziemy milczeć. Jeśli zawsze myśleliśmy, że na miłość trzeba sobie zasłużyć, w dorosłym życiu również będziemy jej szukać tam, gdzie ciągle trzeba coś udowadniać. I to nie jest słabość charakteru.
To, co Fromm nazywał brakiem dojrzałości w sferze miłości. Do tego dochodzi jeszcze jedno, samotność dwóch osób w jednym związku. Przez lata partnerzy mogą żyć obok siebie, nie ze sobą. Każdy w swoim świecie. Każdy z własnym bólem i własnym lękiem. A kiedy mówimy chcę miłości, najczęściej nie chodzi nam o miłość, lecz o to, że chcemy być zauważeni. Chcemy ciepła, obecności, zrozumienia. Chcemy, by ktoś nas nie krytykował, nie porzucił, nie oceniał. Te oczekiwania nie są miłością. To reakcja na jej brak, brak, który zwykle pamiętamy z dzieciństwa. Fromm pisał, że ludzie wchodzą w związek nie po to, by kochać, lecz po to, by uniknąć samotności. Ale samotność nie znika dzięki obecności drugiej osoby. Samotność znika dopiero gdy jesteśmy dojrzali wewnętrznie. Dopiero wtedy możemy wejść w relację bez panicznego strachu przed utratą siebie. I tutaj zaczyna się prawdziwa, nienerwiczna miłość. By kochać, trzeba najpierw być. Fromm widział dojrzałą miłość jako stan, w którym człowiek potrafi stać mocno na własnych nogach. Nie opiera się na drugim jak na kuli ortopedycznej. Nie oczekuje, że partner uleczy wszystkie jego rany. Nie szuka wybawcy. Ma w sobie źródło siły. I dopiero z tego miejsca może dawać. Aby zrozumieć jego koncepcję głębiej, trzeba przyjąć jedno: miłość to działanie. Nie emocja. Nie impuls. To decyzja, skupienie, dyscyplina, cierpliwość. To gotowość do patrzenia na drugiego człowieka bez lęku, że straci się siebie. To umiejętność troszczenia się, a nie kontrolowania. Słuchania, a nie osądzania. Pozwalania, by drugi był tym, kim jest, a nie tym, kogo chcemy w nim widzieć. Dojrzała miłość nie jest zależnością. Zależność to nie miłość, to lęk przebrany w czułość. To potrzeba, która chce być nakarmiona. A potrzeba, nawet najpiękniej ubrana, nie jest jeszcze miłością. Miłość zaczyna się tam, gdzie kończy się strach. I teraz pojawia się najważniejsze pytanie, jak zastosować tę koncepcję w praktyce, w zwykłej codzienności, w wieku 40 czy 50 lat. Czy to w ogóle możliwe? Według Fromma jak najbardziej. On wierzył, że każdy może nauczyć się kochać. W każdym wieku. Wystarczy, że będzie chciał zobaczyć prawdę, większość tego, co braliśmy za miłość, było ucieczką przed lękiem. Przejdźmy więc do konkretnych kroków. Pierwszy krok to obserwowanie siebie. Nie ocenianie siebie, ale właśnie obserwowanie. Kiedy pojawia się złość, skąd pochodzi? Kiedy mamy ochotę zamknąć się, wycofać, co próbujemy chronić? Kiedy walczymy o rację, czy chodzi o rację, czy o strach przed byciem nieważnym?
Prawie zawsze chodzi o strach. I prawie nigdy nie o to, co partner powiedział tu i teraz. Drugi krok to komunikacja z pauzą. Nie odpowiadanie natychmiast. Nie reagowanie automatycznie. Pauza daje przestrzeń na refleksję. Pauza jest aktem dojrzałości. Dzięki niej można wybrać reakcję, a nie powtarzać stary schemat. Trzeci krok to oddzielanie rzeczywistości od projekcji. Z wiekiem nosimy w sobie mnóstwo historii, które rzucamy na drugą osobę. I reagujemy nie na nią, tylko na cień, który nosimy w środku. Jedno pytanie może stać się krytyką, jedna prośba atakiem. A wystarczy czasem zatrzymać się i zapytać, czy reaguję na tego człowieka, czy na swoje wspomnienia? Czwarty krok to praktykowanie ciepła. Nie chodzi o romantyczne gesty rodem z filmów. Chodzi o zwykłe ludzkie ciepło, obecność, słuchanie, wdzięczność, zainteresowanie. W dojrzałym wieku ciepło bywa rzadkością, bo wszyscy są zmęczeni. Ale właśnie ono buduje więź. Piąty krok to granice. Miłość dojrzała nie oznacza rezygnacji z siebie. Oznacza szacunek. Znajomość własnych potrzeb. Umiejętność mówienia tak i nie bez poczucia winy. Pozwalanie drugiemu na wolność. Granice nie oddzielają, granice chronią. I wreszcie krok szósty, akceptacja niedoskonałości. Fromm podkreślał, że dojrzała miłość widzi człowieka takim, jaki jest. Nie idealizuje. Nie próbuje przerabiać. Przyjmuje w nim zarówno jego siłę, jak i jego lęki. I pozostaje przy nim z łagodnością. Gdy człowiek zaczyna stosować te zasady, jego relacje stopniowo się zmieniają. Bo zmienia się on sam. Jego głos staje się spokojniejszy. Jego reakcje łagodniejsze. Jego potrzeby bardziej świadome. A przede wszystkim w jego wnętrzu pojawia się przestrzeń, w której może rosnąć miłość. Jeśli masz ponad 40 lat, prawdopodobnie przeżyłeś już wiele relacji, które były mieszanką nadziei i rozczarowań. Być może kochałeś mocno, ale niedojrzale. Być może kochałeś tak, jak potrafiłeś w tamtym czasie, intensywnie, ale neurotycznie. I teraz masz szansę na coś innego, na miłość spokojną. Głęboką. Świadomą. Taką, która nie rani, lecz wzmacnia. Fromm wierzył, że celem miłości nie jest złanie się w jedną osobę. Celem jest spotkanie dwóch ludzi, którzy potrafią stać obok siebie, wolni, ale bliscy. Niezależni, ale połączeni. To połączenie nie jest więzieniem. Jest przestrzenią rozwoju.
Jest miejscem, w którym obie osoby rosną. Jeśli więc słuchasz mnie teraz i czujesz, że te słowa w jakiś sposób poruszają twoje własne doświadczenia, to znaczy, że jesteś gotowy. Gotowy na miłość dojrzałą, nienerwiczną, świadomą. A droga do niej zaczyna się od jednego kroku, szczerości wobec siebie. Reszta przyjdzie z praktyką. Na zakończenie chcę cię zaprosić do dwóch rzeczy. Po pierwsze, jeśli ten temat jest ci bliski, zasubskrybuj kanał, byśmy mogli dalej iść tą drogą razem. Po drugie, wykonaj małe zadanie. Przez najbliższe dni obserwuj swoje reakcje w rozmowach z bliską osobą. Nie oceniaj ich. Po prostu patrz. Zauważysz więcej, niż ci się wydaje. I w tym zauważaniu zaczyna się miłość dojrzała.